Dzień dobry, drodzy Boomeranerzy. Jestem tutaj dzisiaj z Wami, bo chcę Wam opowiedzieć o kilku ważnych sprawach. Po pierwsze, spełniam swoją styczniową obietnicę i już dzisiaj w aplikacji znajdziecie nową pulę nagród. Długo zastanawiałem się nad tym, co zaproponować Wam i postanowiłem przeprowadzić małe badanie, mały ranking. Sprawdzić, co według Was było najbardziej interesujące i z czego najczęściej korzystaliście. I tak, na pierwszym miejscu, nie trudno się <laughs> zgadnąć, oczywiście opaski Xiaomi. One są już dzisiaj w aplikacji. Na drugim miejscu wybieraliście karty podarunkowe Allegro. Również są już dzisiaj w Boomerun. I na trzecim miejscu, jako że Boomerun jest to aplikacja dla osób aktywnych fizycznie, to oczywiście karty podarunkowe Decathlon. Również zapraszam do odbioru. Ale pamiętajcie, liczba nagród jest ograniczona, jest trochę jak w sporcie. No, kto pierwszy, ten lepszy. Na nagrody lutowe wydaliśmy łącznie kwotę około ponad 50 tysięcy złotych, co oznacza, że przez ostatnie miesiące, grudzień, styczeń oraz właśnie luty, wydaliśmy na ten cel ponad 200 tysięcy złotych. To dużo dla nas, nie ukrywam, zwłaszcza że jesteśmy startupem, ale jest to dla mnie bardzo przyjemny koszt, bo dzięki niemu, mam nadzieję, wielu z Was daliśmy sporo frajdy. Styczeń był to dla nas okres bardzo, bardzo intensywnej pracy. Po pierwsze, skupialiśmy się na rozwoju samej aplikacji, po drugie, na rozwoju biznesu w postaci dołączania nowych partnerów. Jeżeli chodzi o aplikację, poprawiamy w tej chwili wszystko to, co było dla Was najbardziej kłopotliwe. Po pierwsze, czytelność informacji na temat dostępności kodów rabatowych. Po drugie, z aplikacji będą usuwane te promocje, które już będą niedostępne. I po trzecie, w aplikacji znajdzie się przycisk, który pozwoli Wam ręcznie odświeżyć informacje na temat Waszej aktywności fizycznej. Ale również w obszarze biznesu mocno się staraliśmy. Pewnie zauważyliście, że w ciągu ostatnich dni w aplikacji zaczęły się pojawiać nowe oferty i nowe promocje. Zgodnie z obietnicą i z zapowiedzią, aplikacja staje się aplikacją lojalnościową. Wasza aktywność fizyczna będzie mogła być zamieniana na zniżki, promocje i rabaty. I to zaczęliśmy. Bardzo się cieszę z pierwszych rezultatów, bo są obiecujące. Naprawdę wielu z Was już dzisiaj skorzystało z tej oferty, a to jest bardzo mocny sygnał dla naszych partnerów, którzy zaczynają z czasem wierzyć, że w naszej grupie i w aplikacji Boomerun jest naprawdę duży potencjał. Dlatego zobaczycie, że z czasem będą pojawiać się nowe oferty, ale to co najważniejsze, będą pojawiać się oferty dedykowane tylko dla nas, tylko dla grupy Boomerun.
I tę pracę właśnie rozpoczęliśmy. Cieszę się z tego, że po pierwsze jesteście cały czas z nami. Dziękuję Wam za ogromną wyrozumiałość, ale również dziękuję Wam za bardzo pozytywne oceny. Zwłaszcza te, które pojawiły się po ostatnim live czacie. To pokazuje, że w tym modelu nagradzania aktywności fizycznej jest ogromny potencjał. Już wkrótce, w najbliższych dniach, udostępnię Wam wyniki tych ankiet, żebyście sami mogli się o tym przekonać. Dlatego na sam koniec dziękuję Wam, że jesteście z nami. Dziękuję Wam, że myślicie o tym, żeby być zdrowszymi, żeby się lepiej czuć. I jeszcze raz Was gorąco zachęcam, zostańcie z nami. Jesteśmy dopiero na początku drogi, a my jesteśmy długodystansowcami. Powodzenia w zbieraniu punktów.